W tym odcinku opowiem Wam, komu opłaca się rozważyć skorzystanie z ryczałtu od dochodów spółek. Jak już zapewne wiecie, ryczałt od dochodów spółek nie został ograniczony do żadnej branży bądź podmiotów. Jedyny wyjątek stanowią tutaj podmioty z branży finansowej oraz z branży pożyczkowej. Zatem wszyscy, którzy spełniają warunki materialno-prawne, powinni rozważyć możliwość skorzystania z ryczałtu estońskiego, bowiem w porównaniu do modelu klasycznego opodatkowania CIT, efektywne opodatkowanie ryczałtem łącznie z uwzględnieniem podatku dochodowego PIT od dywidendy występuje tutaj na maksymalnym poziomie 25%, co jest o 9 punktów procentowych niższe niż opodatkowanie w ramach modelu klasycznego. Czy istnieją zatem branże, które szczególnie powinny się zastanowić nad tym rozwiązaniem? Możemy tutaj wymienić szczególnie branżę handlową, która charakteryzuje się tym, że ma niskie marże. Bowiem od 1 stycznia wchodzą przepisy o tak zwanym podatku minimalnym, który trzeba będzie płacić w sytuacji, w których wskaźnik przychodów do dochodów znajduje się na poziomie niższym niż 1%. Natomiast w ramach ryczałtu od dochodów spółek, który to jest alternatywnym modelem opodatkowania podatkiem dochodowym od osób prawnych, podatek minimalny nie występuje. Często jesteśmy stawiani przed pytaniem, czy przykładowo branża deweloperska może rozważyć wejście w ryczałt od dochodów spółek. Często w ramach branży deweloperskiej funkcjonują firmy rodzinne, szczególnie są to mali i średni deweloperzy. W ramach takich struktur budowane są często również nieskomplikowane struktury spółek powiązanych, które w większości przypadków spełniają warunki materialno-prawne, aby wejść w ryczałt. W zależności od tego zatem, czy będą spełnione kolejne warunki, a tutaj zwracam uwagę, że powinny to być warunki wskazujące na odpowiedni poziom zatrudnienia w spółce, która będzie korzystała z ryczałtu, oraz odpowiedni okres trwania projektu deweloperskiego, bowiem ryczałt wybierany jest zasadniczo na okres 4 lat podatkowych, możemy tutaj mówić o tym, że branża ta zdecydowanie powinna zastanowić się nad tym, czy ma możliwość skorzystania z ryczałtu od dochodów spółek. Polski Ład wprowadził istotne zwiększenie obciążeń podatkowych dla przedsiębiorców działających w formie prawnej spółki jawnej oraz w ramach indywidualnej działalności gospodarczej. Dla przypomnienia, dotychczas mieliśmy opodatkowanie tutaj na poziomie 19% stawki liniowej, a względnie również daniny solidarnościowej w wysokości 4% od nadwyżki dochodów powyżej 1 000 000 złotych. Zmiany, których jesteśmy świadkami, spowodowały, że składka zdrowotna, która dla przedsiębiorców, którzy skorzystają z stawki liniowej 19% wynosi 4,9%, spowodowała, iż najniższy pułap opodatkowania w ramach tych dwóch form prowadzenia działalności gospodarczej zwiększył się z 19% do 23,9%, a jeżeli mamy tutaj do czynienia również z uwzględnieniem daniny solidarnościowej, ten pułap maksymalnego opodatkowania zwiększył się z 23% do 27,9%. Można zatem powiedzieć, że efektywne opodatkowanie istotnie się zwiększyło. Porównując to efektywne opodatkowanie spółek jawnych i indywidualnych działalności gospodarczej do ryczałtu od dochodów spółek, możemy powiedzieć, że ryczałt może stanowić dla nich bardzo atrakcyjną alternatywę. Bowiem w przypadku spółek, które mają status małego podatnika, w ramach ryczałtu od dochodów spółek efektywne opodatkowanie CIT i PIT jest rzędu 20%. Natomiast w przypadku wszystkich pozostałych spółek to opodatkowanie nie jest wyższe niż 25%. Możemy również powiedzieć o tym, że to opodatkowanie w ogóle nie wystąpi, jeżeli nie będzie podjęta decyzja o wypłacie dywidendy. Mamy więc pewien suwak opodatkowania między 0 a 25%. Zatem być może warto rozważyć zmianę formy prawnej prowadzenia działalności gospodarczej na taką, która może skorzystać z ryczałtu. Kolejną kategorią podmiotów, które rozważają skorzystanie z ryczałtu od dochodów spółek, są podmioty, które dotychczas interesowały się uzyskaniem decyzji o wsparciu w ramach Polskiej Strefy Inwestycji. Dla przypomnienia, aby uzyskać taką decyzję, trzeba spełnić szereg warunków formalnych, jakim jest uzyskanie takiej decyzji o wsparciu, poniesienie odpowiedniej opłaty na rzecz specjalnej strefy ekonomicznej, a także skrupulatne oddzielanie dochodów podlegających zwolnieniu od dochodów podlegających opodatkowaniu. Ta znaczna ilość warunków, które należy spełnić, korzystając z decyzji o wsparciu, powoduje, że ryczałt od dochodów spółek stanowi dla nich bardzo atrakcyjną alternatywę, gdyż taka ilość warunków nie występuje na co dzień, jeżeli korzystamy z ryczałtu od dochodów spółek. Stawiając postawione pytanie w odwrotnym kierunku, czy istnieje grupa podmiotów, które nie powinny rozważyć skorzystania z ryczałtu od dochodów spółek? Ewidentnie do takiej kategorii podmiotów należy zaliczyć podmioty, które miałyby problem z osiągnięciem odpowiedniego wskaźnika zatrudnienia. Ewidentnie będą to tak zwani freelancerzy, którzy często nie muszą korzystać z żadnego wsparcia i nie potrzebują zatrudniać żadnych pracowników. Dla nich ryczałt od dochodów spółek nie stanowi alternatywy, pomimo tego, że ich łączne efektywne opodatkowanie w związku ze zmianami wprowadzonymi przez Polski Ład istotnie wzrosło. Tutaj rekomendowałabym się skierowanie w kierunku ryczałtu od przychodów ewidencjonowanych, z uwagi na fakt, że wiele stawek w ramach ryczałtu od przychodów ewidencjonowanych podatników podatku dochodowego od osób fizycznych uległo obniżeniu.
Zapraszamy Was do śledzenia kolejnych filmów dedykowanych tematowi ryczałtu od dochodów spółek, w których opowiemy, na czym polegają korzyści podatkowe dla wspólników spółek, które korzystają z ryczałtu, a także o różnicach pomiędzy poszczególnymi formami prawnymi spółek, które z tego ryczałtu korzystają. Gdybyście byli jednak zainteresowani większą ilością szczegółów, zachęcam Was do lektury artykułów, dla których linki znajdziecie w opisie tego filmu.